Cześć moi drodzy, dziś sobie gramy taką kolejkę znaną jako Huggy Wuggy.
Jeśli wam brakuje, sami
Patrzcie.
dobrze. Jeszcze pana zaprosimy.
To wszystko pokonałem już tam te przeszkody na dół.
Fajny gość. Kolejny astronom Siedmiu
Tak jak gra jedzie. Teraz tak to tutaj wygląda.
Wiadomo, programu, którego gościem
Nie mam zamiaru. Kolejny wagon jedziemy psi psi.
Chcemy a najsłuszniej skazana swoim przerobieniu.
Pyk, pyk! Podwójny sprint. Ale ty jedziemy przez...
Trzecim miejscu w programie Programie Powinna się będzie inaczej.
Naprawdę jestem ekstremalny.
Dobra godzina. Koniec. Czy przekaz dotarł do
Dobra, my jedziemy. Nie, to kurde.
Jest całkiem śmieszny, ale jeszcze w tle są przekaz przeszkody przewiany.
Um,
Tak? Marnie to pana.
tamten odcinek się nie udał na telefonie.
Myślę, że piątej można nazwać bazę
Moi drodzy, tak w ogóle już to mówiłem na live'ie.
Zobaczmy.
Nie na live'ie, tylko sprawdźcie sobie. Sprawdźcie sobie na
Okej.
na, ta, na YouTubie na takim czymś.
Mogę zrobić zdjęcie do portfolio?
Takim, co ma się pomniejszony ekran. Takie coś podobnego do TikToka trochę.
Przy aktywności social mediach nastąpił sukcesy, gdy Riley Bino oświadczyła, że chce być bliżej do niej wróci.
Ale to jest TikTok, to jest na YouTubie. To jest na YouTubie. Ja nie nagrywam TikToków. Bambusie. <laughs> Nie.
Można tego występu?
Tam co to jest?
Page.
Tam rzecz. A może mam zwykłego mi sprinta.
Wyglądają Państwo Zwłaszcza gdy panna Bugielski zabrała do Fala wszystkich mediach.
Sprinta. Takiego spowolnionego. Czekajcie sobie.
Dwa Proszę.
Się nie spieszyć.
Mają dowodu.
Ja ci tam zlecę.
Przebadam.
Nie wiem, przez co ja zlatuję. Bo tam są takie, których się nie da przejechać.
Tam Jedyna weganka.
Nikt, prawda, tam nie ma trzy osoby na tej grze.
Taka jest pozytywna opinia.
A my jedziemy dalej.
Użytkowniczka Windows napisała: miałem
Tak naprawdę to jest mój głos.
podały określenia proboszcz do poduszki i ajo, czyli astronom naukanko.
Mam głos inny. Ale nie mam mikrofonu, to nie będziecie słyszeć mojego prawdziwego głosu.
Co to ma w ogóle do rzeczy?
A ja mówię jak jakieś marzeszczyka na YouTubie.
No i tyle.
<laughs>
Nie zmontowały was ani Witalność na poziomie poniżej poprawnej wartości drogowej.
Eee, tak. Ała! <laughs> Ale mówię tak. W ogóle nie rozumieć. Ja swoje odcinki oglądam i nie rozumiem, co ja w ogóle gadam.
Nie działa.
<laughs>
Dziękuję. Proszę. I nic nie robią.
Dobra, teraz cicho jedziemy.
Nie ma żadnej reakcji.
To fajna też muzyczka.
Dlaczego ludzie się nie boją? Co mamy im powiedzieć? Badacze w Meksyku i Hiszpanii analizują dane. Korea Południowa też wyraża Korea świetna.
Ja cię zasięg.
Skończmy to z pitolem. Powiedzieliście, że to wybredne na sucho.
A to nieprawda, więc wyszliśmy na głupków. Co takiego? Kto powiedział, że to nieprawda?
Jak chcecie to coś jeszcze pograć na, na moim Robloxie, to dajcie mi znać.
Kto zakwestionował Jenniferę? Czy to prawda, że szefowa NASA powiedziała, że to stylowana histeria? Kazała nam milczeć.
Yy,
Histeria. Jest ateą?
um, ten Adopt Me trzy łapki.
Szefowa NASA wyjaśni nam to. Owszem, potem była anestezjolog i czołowa demontorka kampanii pani prezydent.
Um,
Nie dramatyzujmy. To jest histeria.
w Liptopie e, e, dziesięć, dziesięć łapek w górę, e, a Huggy Wuggy e, sto tysięcy łapek w górę.
Może on ma rację. Toczy się poważna debata, redakcja krajowa zaliczyła potknięcie i Życzę Państwu udanego końca świata. To nie jest byle historyjka.
<laughs>
Za sześć miesięcy, dziesięć dni, dwie godziny, jedenaście minut i czterdzieści dziewięć sekund kometa dwukrotnie większa od kratera Chicxulub unicestwi życie na Ziemi.
Maxi Room, a Tom i Jerry dwa łapki. Tom i Jerry. A pod tym odcinkiem zostawcie dwa tysiące łapek w górę.
To Pisałem chwili uderzenia do akta wojnowej.
<laughs> Jak chcecie.
Koniec świata zbiegł się z końcem naszej diety.
Chcecie zostawić waszą historię o Huggym Wuggym.
Tylko że ja nie jestem na diecie, tylko wszyscy powinni to
Ale też nie musicie. Mogę na was nagrać co tylko chcecie, a, a zapomniecie, to, to i tak na was nagram.
Znacie tę wariatkę od końca świata?
Jak nawet będzie o jeden mniej, tak jak będzie zero, to, to i tak na was zagram, bo, bo możecie zapomnieć po kilka dniach.
Co się stało? Co takiego?
I możecie zapomnieć zostawić łapeczkę w górę. A ładny skin? Tak się ubrałem. Chyba go widzieliście na kolejnym odcinku.
Umrzecie. I wy też.
Mój strój. Dobra, teraz cisza.
Zaczęło się od zdjęcia, które według niektórych ukazywało parkę lub podbródek Zbigniewa Tymczasem był to wstęp do skandalu.
Okej.
Prezydent Orlin wysyłała nominatowi do Sądu Najwyższego intymne zdjęcia.
Jesteśmy mega. O nie, zaraz będziemy wpaść.
Kiedy to coś takiego?
A tam co jest za nim?
Tylko niedawno mówiła, że
To prowadzi do jego gęby.
tak i wysocki.
Się boję.
Naprawdę. Według naszych źródeł parę ogarnął się romans.
Ja się boję. <laughs> Patrzcie.
Nasza partia zgłosiła wniosek o wotum nieufności wobec prezydent Orlin.
Jaki rys.
Kochanie, facet nie wie, czym jest orbita heliocentryczna, a nazywa mnie świrem.
Trochę o jeden szybciej. To mnie, to mnie zaskoczy.
Myślę, że to żydowscy miliarderzy wymyślili wtryska z kometą, żeby rząd mógł pozbawić nas wolności i broni.
Zaskoczy, bo będzie czas.
A tak nie
Ale obluty.
Nie
Obloty, obloty, obloty.
Tak to się
Obroty. Mój brat mówi obloty.
Mam świętą wojnę obserwatorów.
Mój brat mówi obloty. A na siebie mówi... A, a mój brat Szymon mówi Atek.
Muszę to oszczędnym.
A na mnie mówi, zamiast Kacperek to mówi Actelek. <laughs> Tak siedzi. A zamiast Oliwka, moja siostra, mówi Oli, Oli, Oli.
Siedząc metodzie naukowej, powstał komputer, na którym wypisał swoje niedogadania teorie spiskowe.
Okej, już tylko raz, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, na osiem, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem, trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści, czterdzieści.
Pan dom? Tak? To rzecz jasna. Co? Zatem Randall mówi? To ja.
No już boi się brać.
Wszyscy zginęli? Spierdalaj trochę.
Ale jumpscare. Się zlękłem trochę. Ale speed.
Musieliście zadzwonić albo zgarnąć dom.
Ale speed był. O, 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 o.
Pusto pan oskarża.
Szeroki speed. A to? Wolny.
Proszę o spokój.
To ten, co mnie poścignął na kawałki.
Jedna formacja to za mało. Archiwariusz od programu zawali na północ wcześniej i sytuacja przystosowała.
Ale ten to
Łapy.
Ja cię!
Jeśli nie wiedziecie mnie do walki jaskini, to zabieracie ten pierdolony wózek.
Moja święta Maryja. Już się zawsze
Ten gościu okantuje was na forsę.
Czerwony. Jaki on szybki.
Nie
Dobra, dawaj to! Brrr. Brrr, na sam dół, na sam dół, na sam dół.
Jak powiedział Winston Churchill, to może był Bobby Knight.
No, tak było, patrzcie, patrzcie. Ja to całe przebiegam.
Wielki przywódca potrafi ogłosić na
Przebiegam! <laughs> Wygranej.
i przyznać się do błędu.
Dobra, to do, do widzenia i pa.